To jest taki maluszek, maluszek, tak go nazywam oczywiście, z uśmiechem na twarzy. No, między 10 a 13 kilo na pleckach trzeba założyć, ale przyjemne. Stand-up paddle, taka deska, na której można i stać, i leżeć, i jak co niektórzy mówią, wisieć. Natomiast generalnie pochodzi z XVI wieku już. Na Hawajach służyła do przemierzania brzegu dla tubylców. Potem stwierdzili ludzie, że no cóż, nie tylko samą pracą żyje człowiek, więc dorobili sobie do takiej deseczki wiosełko i zaczęli uprawiać sport. Ja w tym sporcie zakochałam się dokładnie półtorej roku temu, kiedy zaczęła się pandemia. Najprzyjemniej pływa się tak naprawdę na rzece, ponieważ niesie cię ten prąd wody i to jest takie trochę leniwe, więc mocny odpoczynek. Śmiałam się za pierwszym razem, że mogłabym jeszcze książkę czytać w międzyczasie, bo cię woda sama niesie. Natomiast już wyzwaniem fajnym są na przykład fale na Adriatyku, których też już próbowałam i wtedy tak naprawdę myślisz o jednym: utrzymać się, nie spaść i czerpać z tego przyjemność. Wyzwaniem dla mnie jest spływ Dunajcem i do tego chciałabym się przygotować. To jest moje marzenie. Następne się pewnie gdzieś tam pojawią.
Jak się nazywa kobieta, która pływa na supie?
Superka! <laughs> To ja! <laughs>